Siema, siema, ja jestem Macfiej i zapraszam was na kolejny film. Dzisiaj pojawiła się nowa podróż pełna cudów, więc pomyślałem, że nagram dla was film i pokażę, jak możecie ją zrobić w prosty sposób. Sama podróż nie jest jakaś mega trudna, nie licząc tej finałowej walki tutaj, która może stwarzać jakieś problemy. No i jest tu jeszcze jakaś taka mini łamigłówka, ale ona też nie jest jakoś zbytnio skomplikowana. Jeśli macie jakieś problemy z tym, to właśnie to jest film dla was. Dobra, nie przeciągając już, pierwszą rzeczą, jaką musicie zrobić, będzie odpalenie tego ogniska tutaj. Po tym, jak to zrobicie, ten żywiołak przejdzie tutaj. W momencie, kiedy ten żywiołak zgasi ogień, możecie tutaj śmiało pójść, pozbierać tą skrzyneczkę, a następnie skierować się do tego przeciwnika. Po pokonaniu przeciwnika, kolejną rzeczą, jaką chcecie zrobić, będzie pójście do tej wieżyczki, odpalicie ją i w ten sposób zrobicie sobie tutaj ścieżkę do góry. Teraz śmiało możecie tutaj zająć się tymi wrogami, a następnie odpalcie tutaj to ognisko. Po tym, jak odpalicie to ognisko, wróćcie się z powrotem do tego, aby ten żywiołak nam nie stał na drodze. Po tym, jak to zrobicie, możecie się zająć tymi dwoma przeciwnikami. Po tym, jak się rozprawicie z tymi dwoma przeciwnikami, odpalcie to ognisko, aby przywołać żywiołaka. Po tym, jak to zrobicie, możecie się bić z tymi przeciwnikami. Jak już pokonacie przeciwnika, tutaj po prostu odpalcie po kolei wszystkie wieżyczki. Potem, jak już to zrobicie, odpalcie z powrotem to ognisko, aby przywołać żywiołaka z powrotem w te miejsce. Jak już skończycie, macie tutaj do wyboru ścieżkę w dół i ścieżkę w górę. Wybierzcie sobie, od czego chcecie zacząć. Po prostu pokonajcie wszystkich wrogów, zbierzcie wszystkie nagrody i kierujcie się tutaj w prawo, walcząc z tym i z tym wrogiem. Po tym, jak skopiecie im pośladki, następną rzeczą, jaką chcecie zrobić, będzie pójście do tej dźwigni, odpalenie jej i teraz przywołujecie tego stwora, żeby przyszedł tutaj do was. Jak widzicie, macie tutaj ścieżkę zrobioną. Teraz idźcie do tego ogniska.
I tutaj zacznijcie sobie od tej walki. Tutaj będzie już zdecydowanie trudniej. Spróbujcie zaoszczędzić energię w miarę możliwości. Każda walka tutaj też będzie dropiła fioletowe relikty, więc możecie śmiało spróbować pofarmić sobie posłańców lodu i ognia. Tych walk jest sporo, więc raczej nie powinno być ciężko je wydropić, więc spróbujcie. Co do samych walk, to zależy od tego, jakie macie składziki. Wybierzcie sobie po prostu tam, gdzie macie łatwiej. Ja zacznę tutaj, pokonam sobie najpierw tych przeciwników, później pójdę tutaj i załatwię tych na środku. Później tutaj macie dwie ścieżki, możecie ich atakować z góry lub z dołu. Jak mówiłem wcześniej, po prostu wybierzcie sobie te walki, które będą dla was łatwiejsze i pofarmcie sobie po prostu relikty. Potem jak wyczyścicie sobie tutaj całą mapkę z przeciwników, wróćcie się tutaj do tego ogniska, odpalcie je, żeby przywołać żywiołaka. Jeśli macie jakieś problemy ze zdrowiem, to pamiętajcie, że tutaj macie oazę i tutaj gdzieś jeszcze była, o, tutaj macie też oazę, więc możecie sobie ją użyć. Teraz wróćcie się tutaj, odpalcie to ognisko i w ten sposób możecie się dostać do tej skrzyni, która była tutaj uwięziona. Po tym jak ją zbierzecie, idźcie do tego przeciwnika i odpalcie tą wajchę. Jak widzicie, tutaj nam się otworzyło, więc musicie się wrócić tutaj do tej wieży i ją odpalić. I tutaj, jak widzicie, odblokowała się nam ostatnia walka. Co do samej walki, to dobrym sposobem jest tutaj użycie Tassi, Szemirki czy tam Belindy w połączeniu z bliźniakami i Rosalinką Rowanem. Myślę, że nie będziecie mieć problemu, jeśli macie posłańców lodu i ognia. Ok, panie i panowie, to było na tyle. Mam nadzieję, że ten film był dla was pomocny. Zapraszam was na mój Discordzik, link znajdziecie w opisie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie.